Dobra, widzieliśmy wystrzał przy punkcie A. Schodzimy. Syreny się odpalą lada moment. Jest, jest, jest! Odpalamy hamulec aerodynamiczny. Bomby poszły! Jest ile samolotów. Zdążę zawrócić? Jeszcze jedna L V T, come on. Dajcie mi zawrócić. Prędkość! Prędkość! Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przelecimy się Ju osiemdziesiąt siedem w wersji B dwa, ponieważ tylko ta wersja w grze posiada tak zwane trąby jerychońskie, czyli po prostu do te dwa wiatraczki w momencie, kiedy tam przekroczymy odpowiednią prędkość, bodajże jak się okazało, jak nagrywałem trzysta osiemdziesiąt na godzinę około, to zaczynają napędzać właśnie syreny akustyczne, które są tutaj wbudowane. No z ciekawostek jeszcze Niemcy doczepiali do, sam, do, do bomb kartonowe rurki, które w trakcie spadania tam świszczały, co dawało jeszcze, na pewno kojarzycie te dźwięki. Poza tym dźwięk nurkującego sztukasa jest jednym z najczęściej używanych dźwięków w filmach, kiedy samolot po prostu nurkuje. Bo jest przerażający. Z takich ciekawostek na przykład żołnierze, którzy... To nie jest jedyna wersja, że tylko B dwa miało to. Te syreny były tak naprawdę doczepiane do wielu różnych wersji, ale na przykład wersja R dwa już, już, już nie posiada tych syren. I o ile się nie mylę, pamiętam jak y, czytałem jakieś ciekawostki na ten temat, to piloci narzekali, bo w trakcie lotu, najzwy-, po prostu w trakcie lotu poziomego te trąby jerychońskie, te syreny, o ile nie świszczały, nie wydawały z siebie dźwięku tak głośnego jak przy nurkowaniu, to wciąż non-stop je było słychać. Po drugie, założenie było takie, że jak przeciwnik je usłyszy, to y, złamie się mu morale, bo znowu na nas nurkują i będą zrzucać bomby, to znaczy, że zaraz spadną bomby i tak dalej. Skończyło się na tym, że tak naprawdę ludzie się dość szybko przyzwyczaili i zaadoptowali do tego, jak słyszeli te syreny, wiedzieli, żeby spieprzać do schronu, bo zaraz będą bombardować, wiedzieli, żeby stanowiska przeciwlotnicze porządnie przygotować. I takie tam, bo po prostu ktoś słyszał syreny, przekazał do stanowisk przeciwlotniczych w okolicy. Powiedzmy, no po jakimś czasie straciło to swój efekt psychologiczny. No i myślę, że tyle. No, same sztukasy już były sprawdzane, yy, testowane w trzydziestym ósmym podczas wojny domowej w Hiszpanii. Jest wiele wersji sztukasów, tu mamy B dwa, w grze mamy też wersję R dwa, mamy D trzy, D pięć, yy, G jeden, G dwa.
No ogólnie jeżeli chodzi o sztukasy, to były one po prostu symbolem potęgi Luftwaffe na początku, no bo pomogły podbić Polskę i parę innych państw bardzo szybko. Ale później, w późniejszym okresie wojny stracili Niemcy przewagę w powietrzu, nie mogli sobie pozwalać na osłanianie sztukasów przez myśliwce, więc sztukasy zaczęły spadać jak muchy, bo były wolne, mało zwrotne, no i były wystarczająco dużym i łatwym celem, nie tylko dla stanowisk przeciwlotniczych, ale głównie właśnie dla myśliwców aliantów. No i myślę, że z tego ode mnie tyle. Dzisiaj spróbujemy sobie głównie ponurkować na przeciwników i zrzucać bomby właśnie z trąbami jerychońskimi e, jako główny akompaniament naszego nurkowania, bo naprawili ich dźwięki ostatnio i ten efekt Dopplera faktycznie, faktycznie działa, o ile tyle, że jest głównie słyszalny z ziemi ten efekt. To jest zmienia faktu, że na pewno wszystkim mimo wszystko efekt odwrotny podniesie się morale naszym jednostkom niemieckim, które na ziemi będą napierać na przeciwnika. Myślę, że usłyszenie tego dźwięku w grze, kiedy gracie sobie na tych B R-ach, w okolicy tych B R-ów, jest jedną z najprzyjemniejszych rzeczy, bo wiecie, że właśnie siedzicie w niemieckim czołgu i ktoś jakiś sztuka znurkuje po czołg przeciwnika. <laughs> I prawdopodobnie może uda mu się go rozwalić. Jeżeli chodzi o mnie, słabo zrzucam bomby w grze w trybie realistycznym. Szczególnie, że ta główna bomba tutaj pod kadłubem jest na wysięgniku, to na takim ramieniu tak jakby i w momencie, no, kiedy my wciskamy spację, czyli kiedy pilot chce zrzucić bombę, ten wysięgnik tak jakby tą bombę troszeczkę yy, odsuwa od kadłuba i dopiero ją wtedy zrzuca. I ja nie mogę wykminić, o ile te bomby pięćdziesięciokilowe tutaj jestem w stanie zrzucać celnie, w miarę celnie, powiedzmy, na tym biarze pięćdziesiątki wystarczą, o tyle tej jednej bomby nie jestem w stanie rozpracować zbyt dobrze. Jeżeli chodzi o to, co, co będziemy mieli ze sobą, to zabieramy, możemy wziąć jedną pięćsetkę, ale to jest jeden zrzut, jak chybie, to trzeba wracać na lotnisko, a to jest dużo, dużo roboty. Jedną dwieście pięćdziesiątkę, ale tego nie chcę zabierać, ponieważ tutaj możemy zabrać jedną dwieście pięćdziesiątkę i cztery pięćdziesiątki, czyli to, co mam pod skrzydłami w tym momencie podczepione. I do akompaniamentu, żeby dostać się do samolotu z bombami, oczywiście użyjemy sobie w tym wypadku Panzer trzy F, bo chciałem sobie go wyspejdować, bo miałem <laughs> szokująco niewyspejdowaniego, co się udało zrobić, o, jeszcze artylerii nie. Co się udało zrobić bardzo łatwo, no i weźmiemy Rak Pumę na jeden siedem i myślę, że tyle, także przeskoczymy sobie prosto do ak- O, okej. T pięćdziesiąt jest bardzo groźne. Dobra, critical hit, rozwaliłem mu zamek działa na szczęście, więc już nie jest taki groźny. Ale jest bardzo niemiły też w tym wszystkim, no. No wie, że jak mi wypuści, to jest martwy. Ała.
Zrobiliśmy mu działo nowego. <laughs> What the hell? O, M trzy, potrzebujesz pomocy? Możliwe. Tak jest, mamy to. O, jest ich więcej! Nie! Zdążyłem się wycofać, uff. <laughs> Ale się wycofałem. No nieważne, nieważne. Bezpośrednie... Nie, nie bezpośrednie. Pojazd mi się spalił, bo yy, opona mi pękła. Okej, otwieramy hamulec aerodynamiczny i schodzimy. Jestem zrozpaczony, że nie było dźwięku syren. Come on, ale jak bez hamulca zejdę, żeby ten dźwięk syren się odpalił w momencie, kiedy schodzę, to będzie oznaczać tyle, że jestem martwy, tak? Nie zdążę teraz przyspieszyć na tyle. Cholera, i bez syren go zbombarduję, no. Nie takie coś chciałem. Zresztą chybiłem obydwa, nieważne. Lecimy, lecimy do bazy. Czyli muszę wejść praktycznie w taką prędkość, że praktycznie nie da się z niej wyciągnąć. Znaczy muszę po prostu wcześniej wyciągać przed ziemią. Żeby syreny zabrzmiały. Cholera. trzysta osiemdziesiąt pięć i wtedy się zaczynają syreny. Okej. B A jedenaście, schodzimy. Syreny. Lada moment. Tylko hit, cholera. Oj, ależ oni bardzo, bardzo, ależ to bardzo nie lubią tych syren chyba. Ktoś mnie trafił, a nawet mi nie pokazało, że zostałem trafiony. Okej, B A jedenaście musi odejść. Okej. B A jedenaście zostało zniszczone. Niestety syren już nie usłyszymy. Tutaj co Ghost Rider, no. O! Za wolny jestem na syreny, no. Za wolny na to wychodzi. A jakbym tak gościa zniszczył, to by było niezłe jaja, nie? Ale już jestem za daleko. Trochę mi silnik nie wyrabia. Niby mnie podziurawił, ale ani razu mi gra nie pokazała, że zostałem trafiony, ani nie miałem odgłosu trafienia. Więc jestem niepocieszony z tego powodu. Chciałbym przyspieszyć odpowiednio, ale no nie jestem w stanie chyba. Come on.
Come on, let's do it, let's do it. O nie, i zdjęli mnie. I widzicie, znowu nie było odgłosu trafienia, tylko nagle bum, nie żyje. Coś jest nie tak. Dobra, najpierw musimy znaleźć jakiś cel, tak? Przede wszystkim <laughs> zanim zaczniemy nurkować. I zastanawiam się, gdzie może coś być. O, F trzy F. Proszę, nie strzelajcie do mnie, chcę tylko zrzucić parę bomb, no. Jedną w sumie. Więc nawet nie parę. Okej, dokładnie pode mną jest. Hamulec. O, nawet dwóch. O, bomba poszła. Wyrobię się? Wyrobiłem się. I chybiłem totalnie. No i to jest to, nie? No nie potrafię po prostu, nie potrafię. I piętnastka Jakobiego tutaj ściga. A gdzie moje strzały lecą? Tego nie wiem. O wow, gościu chyba stracił silnik. Na to wygląda. Albo nie wiem, co się dzieje. Kill asysta, okej. Wylecę tędy do góry, czy nie wylecę w sumie? Ciekawy jestem. Czy starczy mi pary, czy nie? Żeby zniknąć tutaj. Chyba przelecę. Okej. Udało się. Do lotniska kawał drogi. Kolejna misja bojowa, w której powiem dowództwu. Tak, tak, zrzuciliśmy bombę na dwa czołgi, stały obok siebie, zostały totalnie zniszczone. I zaliczą mi... Zaliczą mi to jako zniszczenie. Później jednostki naziemne będą się martwić rozliczaniem, który, który pojazd został z czego zniszczony. Wiecie, o co mi chodzi? Jak cisnę spację, to ten wysięgnik tą bombę dopiero zrzuca. No ja nie potrafię, no. Nie potrafię tym trafić. Jep, dziewięćdziesiąt na godzinę. Nie ma w tym nic dziwnego. Drifto! Uuu! Przepraszam, ale to było zbyt <laughs> fajne. Dwa samoloty, no to mam przesrane. O, artyleria z Diana Bravo. Pana Rambo. Dobra, widzieliśmy wystrzał. Przy punkcie A. Schodzimy. Syreny się odpalą lada moment. Jest, jest, jest! Odpalamy hamulec aerodynamiczny. Bomby poszły! Jezu, ile samolotów. Zdążę zawrócić? Jeszcze jedna L V T, come on. Dajcie mi zawrócić. Prędkość! Prędkość! Fuck off!
Come on! Critical! Co to znaczy critical? Widzę, że on po pilocie leci, no. Gdzie on jest? Odpuścił mi? Tak, po prawej jest. Uuu. Gościowi chyba padł silnik, na to wychodzi. Tak mi się wydaje. Tak, gościu będzie spadał teraz. Ale dzięki za pomoc. Do tego drugiego typa. Uhuhu, jeszcze se samolot ustrzeliłem. Ze strzelca. Dobra, wracamy na lotnisko. Za drugim razem niestety musiałem zrzucić bombę bez syren, bo były trzy samoloty w powietrzu. Gotowe, żeby mnie wywalić, więc no niestety. Duża bomba poszła bez, bez syren. Problem jest taki, że totalnie nie widzę, gdzie mógłbym ich... Okej, widzimy Speedy Boya. Wchodzimy w nura. Dwie bomby. O! Zapomniałem o hamulcu, no nie? Zapomniałem o hamulcu. Cholera, zapomniałem o hamulcu. Muszę przyznać, że zagranie tak niskiego B R-u jest dla mnie po prostu odświeżające, no. I przyjemne. Okej. Też nurek, tylko dużo lepszy, <laughs> powiedzmy, niż ja, no. Będziemy ścigać samolot z syrenami? Będziemy. Come on. Come on, wszystko przez niego przelatuje, no przecież widzę. Jeden K M mi się zaciął, cholera. Silnik mam, mam martwy, okej. On też. <laughs> Haha, jest, okej. Muś, dobra, musimy zrzucić bomby, muszę się tego pozbyć, żeby być lżejszym. Do lotniska kawał drogi, nie dolecę, mi się wydaje. Musimy znaleźć miejsce do lądowania. Jeszcze mnie te sztukasowe skrzydełka niosą, ale już... Już nie za bardzo. Obawiam się, że to koniec, panowie.
Auć. Ej, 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 ej. No i proszę, i na herbatkę mogłem iść do tej, nie wiem, stodoły. Dobra, schodzimy. Come on, syreny. Dobra, hamulec. Nic nie widać. Cholera, nic nie widać. Teraz widać, ależ kurde. Bez syren będzie raczej. Raczej na pewno. Wszystko! <laughs> O cholera. O, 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 o. Niech przestrzeli tym samolotem, bo za szybki jest na razie. Teraz możemy się na nim skupić. Znowu S B. Uuu. Mój strzelec? Nie, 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 nie chcesz do niego postrzelać, strzelcu? Nie? Czy, czy gościu właśnie stracił ogon? Tak jest. <laughs> Strzelec w Sztukasie jest upośledzony. Oficjalne info, no. S B dwa zostało zestrzelone. Jeszcze i piętnastka albo i szesnastka tutaj leci. I szesnastka, bo ma jedno, dolnopłat. Rozbije się? Nie rozbił się. To wchodzimy do akcji. <laughs> Dobra. Gościu dostał, a ja sobie lecę w takim razie na lotnisko. Syreny się włączyły później, nie? Przy drugim przejściu to jest ten problem. Drugie przejście już jest praktycznie bez syren. A ja myślę, że wszystkim się podoba na polu boju, jak słyszą te syreny, no. Klimat! Uff, dobra, myślałem, że leci prosto do mnie. Okej, widzę pelotkę przeciwnika. No, pora dnia się zmieniła, okej. Dobra, nurkujemy. Syreny, mam nadzieję, zaraz się odezwą. Są i syreny. I bomba. O! O, przechybienie. B T siedem trafione, ale tutaj gościa nie zdjąłem. Pelotę będę musiał poprawić. Znowu zapomniałem, że to spada z haku. Ale dobra, najpierw, najpierw uciszmy tego gościa. Mamy to. Samolot przeciwnika jest? Jest. Uszkodzony ma silnik.
No, mamy przegrzaną wodę, więc muszę odpuścić wodzie i to mocno. Come on, come on, come on, come on, come on, come on! Trafienia trafieniami, ale nic więcej mu zrobić nie mogłem na razie. Uff, teraz ładnie weszło. Jeszcze jeden samolot przeciwnika, no niech to cholera. Jakiś I piętnaście czy coś takiego. Come on, no gin, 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 gin! Nie trafił mnie na szczęście, a zepsułem mu silnik albo coś takiego. Jeden K M mi się zaciął. Dostał ze strzelca, noise. Przejmują alfę. Brawo, właśnie przejedźmy. Ja się wracam na lotnisko po raz drugi. Nie mam bomb. Nie wiedziałem, że to B T siedem się uda. Widzicie, z tymi, z tymi bombami spod skrzydeł bez problemu, ale z tego wysięgnika no nie mogę się za cholerę nauczyć, no. Bardzo bym chciał, ale no nie potrafię. Zapominam, że jest to opóźnienie i nigdy nie rozumiem, ile tego opóźnienia jest. I jak bardzo zmienia to tor lotu bomby. Dobra, koniec misji. Myślę, że, <laughs> myślę, że starczy. Jeżeli chodzi o Sztukasa z syrenami, to starczy. Bardzo fajna maszyna. W momencie, kiedy się wchodzi w ten lot nurkowy i słyszy się syreny, no nawet nie trzeba sobie nic trafić tymi bombami. Ja po prostu mam wtedy fun. No i ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Was ich werde dominiert von Aggression und Hass.